2 tygodnie szmerania po wszystkich stronach, gdzie tylko mogłam znaleźć jakąkolwiek informację co do sanepidu i sterylizacji w autoklawie narzędzi do przedłużania rzęs. Więc w końcu znalazłam odpowiedź. Napisałam bezpośrednio do sanepidu pytanie, czy muszę sterylizować instrumenty do przedłużania rzęs w autoklawie. Dostałam pierwszą odpowiedź, w której było zaznaczone, że wszystkie narzędzia, które spowodują naruszenia tkanki, całości tkanki, muszą być sterylizowane. Ale zobaczyłam, że tam mnie odpisał facet i dlatego pomyślałam, że może on po prostu nie wie, jak przebiega usługa założenia rzęs i że w trakcie zabiegu nie dochodzi do naruszenia całości tkanki, więc napisałam tam ponownie. A teraz zobaczcie, jaka była odpowiedź pod numerem 2.